Tarotowy Kącik Amelii. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Witam wszystkie koziorożce bardzo serdecznie. Wszystkie osoby, co mają koziorożca, które mają koziorożca w znaku słonecznym, wedyjskim, ascendent, księżyc, Wenus. To jest czytanie dla Was. Sprawdzimy Waszą obecną sytuację na wrzesień. Sprawdzimy też główną energię. Co tam u Was, koziorożce, się wydarzy we wrześniu? Jaką sytuację macie? Sprawdzimy. Główna energia. Wasza obecna sytuacja, przeszkody, myśli, stanowisko, przeszłość, czyli jak do tego doszło, teraźniejszość, najbliższa przyszłość, wasze nastawienie do sprawy, czynniki zewnętrzne, wpływy z otoczenia, nadzieje lub obawy, rezultat. Dwie karty, ok. Główna energia, wąż. Ktoś jest zazdrosny, ktoś jest zagubiony. W tym sensie, że właśnie to, że ktoś jest zazdrosny, to przez to się czuje zagubiony. O, może tak, żeby nie oceniać tego kogoś tak naprawdę źle. Tutaj myślę, że ktoś właśnie reaguje na was tak jakąś zaborczością lub wy tak na przykład macie taką zaborczością, taką chęcią kontroli, albo po prostu jeżeli to jest tak, że wy się oddaliliście od kogoś, to ktoś sobie z tymi uczuciami nie potrafi poradzić. Nie umie poradzić. Zobaczymy sytuację obecna. Koło fortuny. Przyszła jakaś zmiana. Coś się zmieniło. Nieoczekiwanie. Wasze podejście do kogoś się zmieniło lub czyjeś podejście do was się zmieniło. To wieża też mówi o tym, że podejście jak najbardziej tak, ale coś się po prostu zmieniło tak jakby zewnętrznie. Więc wy na przykład zmieniliście kraj, a ktoś został w innym kraju, lub zmieniliście pracę, a ktoś został w tej starej pracy i na przykład zazdrości wam tej nowej pracy, albo zazdrości wam tego, że po prostu, że dokonaliście takiej zmiany, że się odważyliście, lub też jest zły, ale nie pokazuje tego, że już nie ma nad wami kontroli. Dziewiątka pentakli. No, mocno koziorożec postawił na siebie. Przy tej zmianie, tak jakby tą zmianę wykorzystał w ten sposób, żeby się od kogoś oddalić w jakiś sposób i zadbać o swoją niezależność, samodzielność. Ktoś z Was postawił na siebie. Jeżeli to jest tak, że z Wami nie rezonuje, no to ktoś, z kim jesteście związani albo by byliście, to przyszła jakaś zmiana i ktoś postanowił zadbać o siebie. Jakie przeszkody?
Szóstka buław. To może mówić o tym, że ktoś tak jakby pomyślał sobie, jestem zwycięzcą, bo raz cię zdobyłem. To już cię mam. Tak po prostu. I okazało się, że niekoniecznie. Lub to wy tak macie, że po prostu raz jest zdobyta, zdobyty, to już jest. No i też to jest na przeszkodzie, czyli nie, bo przyszły jakieś zmiany, moce zawirowania właśnie zewnętrzne i się okazało, że nie, że raz zdobyty człowiek wcale nie jest na zawsze. Siedem mieczy, ósemka mieczy. Rycerz buław. No tutaj jest, słuchajcie, taka energia, że ktoś tak jakby nie umie sobie po prostu z tym poradzić. Dosłownie. To jest, więc albo to z wami rezonuje, albo to jest ktoś, kto po prostu was stracił w jakiś sposób, bo się coś zmieniło i nie potrafi sobie z tym poradzić. I będzie walczył o was, o tą sytuację tak, jak będzie potrafił. Ale jest siódemka mieczy, ósemka mieczy. Tak jakby tutaj jest, słuchajcie, na przeszkodzie jest pokazane, że ktoś właśnie tak jakby... Jest takie powiedzenie, kto pod kim dołkiem kopie, sam w nie wpada, coś takiego. No to tutaj właśnie, kto chyba mieczem wojuje, od miecza ginie. To dosłownie to jest coś takiego, że ktoś sobie tak sprytnie chciał was jakoś tak, nie wiem, kontrolować, chciał mieć nad wami przewagę, chciał po prostu, żebyście byli i jakoś to tak robił sprytnie, że sam w te swoje sidła wpadł i teraz sobie nie umie z tym poradzić. O, taka sytuacja. Wasze myśli? Paź Pentakli. Dostaliście nową ofertę, dostałyście nową ofertę, propozycję i rozważacie ją. Dosłownie. Tutaj po prostu tak jakby była jakaś sytuacja taka naprawdę mocno toksyczna i się od niej odsuwacie. Takie są wasze myśli. Dostaliście nową ofertę. Chcecie zadbać o siebie i przyjąć tą ofertę od kogoś. To jest bardziej, to jest dla was lepsze. To jest, czujecie, że to jest bardziej wasza droga, że to jest coś, co powinniście bardziej, co powinniście robić, co wam da, otworzy wam furtkę do przyszłości. Tak to czujecie. Mhm. I chcecie z niej skorzystać, z tej nowej oferty, z nowej propozycji. Przeszłość, czyli jak do tego doszło? Ósemka pentakli. Tutaj tak się pokazuje, kochani, że właśnie ktoś tak jakby was właśnie zdobył lub wy tak macie i przestał się starać. Przestał pracować nad tą relacją, przestał dbać, przestał pokazywać, że zależy, po prostu przestał pracować i to dlatego tutaj te czynniki zewnętrzne, znaczy no bo to są czynniki zewnętrzne koło fortuny, się zadziały, tak jakby wszechświat pokazał, nie dbasz, no to nie masz. Jak dbasz, tak masz. O, nie wiem, co ja z tymi powiedzonkami akurat u was tak mam.
7 pentakli. Piątka mieczy. I zaczęło się to po prostu rozłazić. No. Ta jedna osoba przestała pracować, przestała się starać, druga zaczęła mieć żal i zaczęła się też stawiać granice, zaczęła się odsuwać i okazało się, że te zmiany są tak jakby, można je wprowadzić, ale są bardzo trudne, bo rozłam się zrobił, rozeszło się to. Przeszłość, teraźniejszość, kapłanka. Może być tak, że wy trzymacie w sekrecie to, że dostaliście nową ofertę i zamierzacie z niej skorzystać. To może być dosłownie oferta od kogoś, taka relacyjna, że ktoś chce się z wami spotkać, poznać, albo to też może być oferta pracy w innym kraju, w innym miejscu. Może być tak, że trzymacie to póki co jeszcze w sekrecie. Dwójka kielichów i rydwan. Lub też, bo dołożyłam teraz karty i może być tak, że trzymacie w sekrecie to, że idziecie tak jakby za miłością. To już jest bardzo specyficznie, to na pewno każdy koziorożec nie będzie miał takiej sytuacji, ale to jest tak, jakbyście po prostu dostali tą ofertę i tam czujecie, że jest wzajemność i idziecie za tym. Ale trzymacie to w sekrecie, że was, może już nie tyle, że to jest od razu już miłość, ale że was ciągnie do kogoś, w czyjąś stronę, w kogoś stronę was tak mocno ciągnie i dlatego chcecie pójść, bo serce wam się tam rwie. A przyszłość daleka? 10 buław. Co was tak zmęczy? Że to wszystko tak długo trwa. Lubię takie rozkłady, słuchajcie, kładę 5 kart, jest dziesiątka buław, czyli zmęczenie, a ostatnia karta to jest że gwiazdy, czyli że wszechświat daje nadzieję, czyli po prostu to jest, można podsumować, będzie dobrze. Te wszystkie 5 kart. I tutaj się pokazuje, że jest zmęczenie u was, że to tak długo trwa, że tutaj chcecie iść za głosem serca, ciągnie was bardzo, jest oferta, tutaj jest ktoś, kto jest zagubiony, bo tak jak mówiłam, tak jak po prostu tym swoim sprytem tak zadziałał, że sam po prostu się zaczął podduszać zamiast was, już tak w cudzysłowie, no. I to wszystko długo trwa, jest księżyc, król mieczy. Chcielibyście, chciałybyście, żeby to wszystko szybciej szło. Sprawiedliwość, ale sprawy trzeba zakończyć, czyli jeżeli zamierzacie zmienić kraj, to w tym starym kraju te sprawy należałoby pozamykać. Jeżeli nowa praca, to również i to wymaga czasu. To wymaga czasu, bo tutaj jest ktoś, kto wam tego nie będzie ułatwiał. I na końcu jest właśnie gwiazda, przepiękna karta, która mówi, no będzie dobrze, wszechświat jest po prostu przy tobie. Także cierpliwości, zamykaj te sprawy. Jeżeli jesteś tego pewna, pewna, to po prostu zamykaj te swoje sprawy.
Będziecie się uleczać i tutaj ktoś, kto Wam składał tą ofertę, tak jakby nadal będzie Was uwodził, pokazywał, że zależy. Także będzie się działo. Wasze nastawienie do sprawy? Głupiec. No wchodzicie w nową drogę, zaczynacie coś nowego. Zdecydowanie. Z taką radością. No nie mam gwarancji, jak tam będzie, ale i tak się cieszę, że zaczyna się coś nowego. Chcę tego. Chcecie być spełnione, chcecie być zadowolone. To jest taka energia, tutaj Was właśnie ciągnie to serce do kogoś i to mi się, powiem Wam, bardzo podoba. Tu jest dziewiątka kielichów, królowa kielichów, że taką, i ten głupiec, że ta nowa droga przyniesie Wam po prostu szczęście i miłość, i radość, i takie właśnie uczucia, że będziecie się tym cieszyć, nie martwić, nie przejmować, nie rozkminiać, nie zastanawiać, tylko po prostu cieszyć. Zrobicie to dla siebie. Czynniki zewnętrzne. <clears throat> Cesarz. Ktoś przychodzi, ktoś, kto wie, co robi. On wie, co robi. To jest czwórka, chce dać stabilizację. To jest ktoś, kto jest stabilny. Jeżeli było tak <clears throat> lub będzie, bo to jest na przyszłość, tak jakby horoskop, to jeżeli będzie tak, że wy się będziecie bronić i odsuwać, będzie w was taka asekuracja, to tak jakby pokazuje się ta osoba, że zaciekawi was sobą. Pokaże, że warto spróbować, że to jest coś ciekawego, że to jest nowe doświadczenie, ale może być bardzo ciekawe. W ten sposób do tego podejdzie. Tak nie będzie próbował przełamać na siłę lub przekonać do siebie waszej woli, przekonać do siebie was, tylko właśnie tak zaciekawić sobą. Nadzieje lub obawy. Śmierć. Że ten proces, w którym jesteście, ta przemiana, to dobiega końca. O. Że to już dobiega końca i wtedy będzie można zacząć ten taki nowy etap fajny w swoim życiu. I też nadzieja na to, że lub bardziej też obawa, żeby to wszystko nie zaburzyło waszych finansów, waszej stabilizacji finansowej, tego, co wam się udało osiągnąć, żeby ta zmiana nie była taka dokumentna w waszym życiu. Dosłownie to po prostu, żeby to też było spełnienie materialne, bo na tym też wam zależy bardzo. Jaki rezultat? Bo dwie karty.
5 kielichów, 5 pentakli. Myślę, że rezultat jest taki, że będzie Wam brakowało tego starego miejsca, tej starej znajomości, tego człowieka starego. Będzie Wam po prostu brakowało. Ale stawiacie na siebie. Będziecie odczuwać przez jakiś czas brak. Tak się pokazuje, że będziecie po prostu tęsknić, będziecie mieć taki być może żal, czemu tam w tym miejscu nie wyszło, z tym człowiekiem czemu nie wyszło. Ale tutaj jest taka energia, nie wiem, tak jakby ktoś zrobił o jedną rzecz za dużo, powiedział o jedno słowo za dużo, czegoś było za dużo i tutaj z tej namiętności, która była pomiędzy wami, tutaj to jest ta energia z tym starym tak jakby człowiekiem, z tej namiętności zrobiło się bardziej taka energia walki, kłótni, takiego nie przekomarzania, tylko już takiego, kto ma rację, nie wiem, jak kto się zachował. Dwójka mieczy mówi o tym, że długo się zastanawialiście nad tym, czy tak faktycznie jest. Czy to są tylko wasze odczucia. Czwórka kielichów. Być może długo też czekaliście na takie dobre słowo, miły gest od tego człowieka. Kapłan. Tak jakby duchem, wasza dusza jeszcze chciała dać szansę, jeszcze chciała dać szansę, jeszcze nie chciała rezygnować, ale nie było się tutaj czego złapać. Nie było tego punktu zaczepienia, żeby okej, wydarzyło się to, więc ja tutaj się faktycznie, tutaj się coś zadziało, ale zachował się tak i tak, zrobił to i to, czy ona, i więc ja mogę się tego trzymać. Tego punktu zaczepienia po prostu już brakło i wy tak już przestało być zasadne rozważanie tego, czy w tą, czy w tą, no bo nie ma się po prostu czego chycić. Jaka rada na wrzesień? No kreuj. Kreuj swoją nową stabilizację, bez takiego jakby zastanawiania się, że ktoś został i ktoś został w takiej energii, że być może jest mu smutno, jest mu przykro i w ogóle bez zastanawiania się nad tym. Po prostu kreuj swoją stabilizację w życiu. Jest ktoś, kto cię po prostu, kto ci pomoże, kto tak jakby też trochę pokieruje tobą. Taka rada, po prostu kreuj.
Bardzo jestem ciekawa Waszych komentarzy, drogie koziorożce. To jest horoskop na wrzesień. To był horoskop na wrzesień dla Was, więc dajcie mi znać. Możecie przesłuchać też za jakiś czas, jak to z Wami zarezonuje. Jestem bardzo ciekawa. amelia73.tarot@gmail.com, adres do mnie. Jeżeli ktoś ma ochotę na czytanie prywatne, piszcie, będziemy robić, będziemy sprawdzać. Także dajcie mi znać. Wszystkiego dobrego Wam życzę na miesiąc wrzesień. Trzymam za Was kciuki, żebyście dobrze ocenili tą osobę, tak właściwie. Wszystkiego dobrego jeszcze raz. Do usłyszenia.